Źle w tej historii wypadli tylko ludzie. Wszystko zaczęło się wysoko w Tatrach na 2280 metrach. Zawrat. Stąd najpiękniej widać Orlą Perć i Dolinę Pięciu Stawów. To trudny szczyt. Na ostatnim odcinku łańcuchy i klamry. W rejonie Orlej Zawrat ma na koncie rekordową liczbę ofiar śmiertelnych – 17. Kilka dni temu na tym szczycie był wyczerpany ranny pies rasy husky. Nie wiemy, jak tam wszedł, ale na pewno wiemy, że nie wszedł sam.
Jak wielkim, nieodpowiedzialnym człowiekiem trzeba było być, żeby zabrać tam ze sobą zwierzę.
Nawet jeśli pies jakimś cudem wszedł tu za swoim panem, to nie miał już siły, by za nim zejść. Choć próbował, z poranionymi łapami przeszedł zaledwie kilkanaście metrów niżej na skalną półkę. Stąd mógł skoczyć tylko w przepaść, ale wybrał czekanie. To trwało kilka dni. W nocy był sam. Temperatura spadała do zera. W dzień widział ludzi, robili mu zdjęcia i jak gdyby nigdy nic, schodzili na dół. Psu pomogły tylko trzy studentki z Krakowa.
Nie, on był dużo gorszym, to już pani Natalii go tak zawołała, że wygląda, jak wygląda.
To był ich ostatni dzień w Tatrach, poszły na Zawrat.
Miał poranione łapy, my tam próbowaliśmy trochę przemywać te łapy. Nakarmiliśmy czymś, co mieliśmy, czyli najmniej zdrowym dla psa, czekoladą, bułkami. No i później jakoś tak próbowaliśmy go sprowadzać ciężko, bo ciężko pornie na dół.
Znoszenie psa na dół trwało 7 godzin. W tym czasie tłumy turystów wymijały trzy dziewczyny niosące rannego psa.
5 osób było, ale multum obojętności, więcej bardziej właśnie komentarzy pod tytułem: jaki fajny piesek, dobrze, że pani go wzięły, weźcie sobie do domku.
Poza Tatrzańskim Parkiem Narodowym, który do schroniska Murowaniec chociaż przysłał samochód po psa, nie pomogła żadna instytucja. Także tutejsze Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami.
My rzeczywiście w tym czasie nie mieliśmy miejsca.
O 1:00 w nocy pies dotarł do Krakowa, do tego jedynego schroniska, które chciało go przyjąć.
To ma dalszy ciąg. No bo załóżmy, ta straszna kanalia wyprowadziła psa i zostawiła. A co powiedzieć o tych ludziach, którzy nie zareagowali na to, nie chcieli pomóc? Kiedy już te wspaniałe dziewczyny załatwiły sprawę, nikt nie chciał pomóc.
Zawrat, bo tak ma dzisiaj na imię, czuje się coraz lepiej. Przed nim jeszcze wiele badań. Jak wyzdrowieje, będzie szukał nowego domu. Chyba już nie w górach. Małgorzata Ziętkiewicz, Wydarzenia.
Na zakończenie przenieśmy się jeszcze na chwilę do Oslo. Tam właśnie przemawia premier Norwegii.